Cześć, witam serdecznie. Zapraszam na e, unboxing naszej obudowy. Co tu dużo o niej mówić? Sony w końcu, e, dużo się o tym mówiło, w końcu Sony wypuściło i wypuściło w pięciu kolorach. Mamy kolor czarny, czerwony, różowy, fioletowy oraz niebieski, który my sobie zakupiliśmy. Teraz otworzymy pudełeczko i zobaczymy, jak to wygląda w środku. Jedną tekturkę człowiek wyciągnął i od razu lepiej. Ok, zobaczmy, jak ten niebieski się prezentuje na żywo. Mamy również instrukcję obsługi. Jest tu multum języków, więc jest szansa, że będzie po polsku. Tu jest nawet jak to chyba poprawnie wymienić, więc może nawet skorzystamy z tej instrukcji. Ale to ja sobie przejdę za sekundę, a teraz przejdźmy do samych paneli. Zobaczmy, jak one się ładnie prezentują. O, zobaczcie, to mamy pierwszy panel. My mamy wersję z napędem, więc musieliśmy też taką obudowę zamówić. I tak jak widzicie, ona jest na wcisk i on chodzi w jednej strony, czyli prawdopodobnie wystarczy ją tylko lekko pchnąć i sama powinna wyjść. To jest druga obudowa, jest na identycznej zasadzie, czyli wystarczy ją tylko lekko pchnąć i powinna wyjść. I tu mamy jeszcze znaczek PlayStation. Dobra, no co, jest to sztywny, normalny plastik. Zaraz zamontujemy i pokażemy Wam, jak ta konsola prezentuje się w tym kolorze. No dobra, słuchajcie, czas na wymianę. Według instrukcji, tu gdzie macie znaczek PlayStation, musimy lekko podważyć. O! <laughs> I wyjąć. Tu są takie specjalne zaczepy. Zresztą pokażę Wam to na tej czystszej wersji, bo tamto się ten. Widzicie, tu są zaczepy i po prostu musimy to nasunąć i wtedy te dwa bolce tutaj wsadzić. Zobaczymy. O! To poszło szybko, chyba że będziemy mieć biało-niebieską konsolę w sumie. Dobra. Teraz y, druga sprawa, czyli bierzemy się teraz za drugą stronę. Tamta poszła szybko. Tutaj, y, słuchajcie, z tej strony mamy napęd, tak? O tutaj jest napęd, czyli z drugi róg od napędu lekko unosimy i musi to pójść delikatnie.
Oczywiście nie jest to tak delikatne, bo tak, macie takie wrażenie, że jak podnosicie to, to że to pęknie. I to jest takie. Niestety trzeba się troszeczkę przemóc i spróbować. Tu są takie te dwa bolce, jak one wyskoczą, jest to strasznie nieporęczne, powiem szczerze. O, i wyszło. Delikatnie podważyć ten róg i starać się przesunąć ciut. Jak ciut przesuniecie, ona wyskoczy. Uwierzcie mi, ja naprawdę nie mam do tego zdolności i bardzo łatwo łamię wszystko, co jest plastikowe. Tu, jeżeli ja tego nie połamałem, to naprawdę, jeżeli wykażecie odrobinę cierpliwości, to się powinno udać. No i teraz... Nie, nie wskoczyło. Zaraz, momencik. O! No dobra. I słuchajcie. Mamy naszego niebieskiego potwora. Tak się prezentuje PlayStation pięć w niebieskim odcieniu. Pokazaliśmy Wam, jak to w miarę bez problemu wymienić. Mówię, nie zajmuje to dużo czasu, tylko dozujcie siłę, tak? Nie, nie na, nie na harpagana, nie szarpcie za mocno, odgiąć do góry i przesunąć. Mówię, spójrzcie sobie na panele, które dostaniecie i wtedy spójrzcie, w którą stronę trzeba to odgiąć, tak? Ale no, wszystko Wam wytłumaczyliśmy na filmiku, więc myślę, że nie będzie problemu. No dobra, to tyle a propos paneli. Tak jak wspomnieliśmy, występują w pięciu różnych kolorach, każdy może znaleźć coś dla siebie. Na premierę to był koszt około dwieście trzydzieści złotych. Czy to jest komuś potrzebne? To pytanie zostawiam już dla Was. A co za tydzień? Za tydzień znowu mamy kolekcjonerkę. Tym razem gra King's Bounty dwa. Może o, posuń się trochę play. E, rozpakujemy ją, zobaczymy, co tam jest i pewnie jakiś gameplay Wam z tego będziemy wrzucać. Dzięki za uwagę, do następnego razu. Cześć!